Moim sposobem, tym co mi przy, przyświeca na co dzień, jeżeli chodzi o, o biznes, jest otwartość, są fundamenty, jakim jest uczciwość, jakim jest, nie wiem, zaangażowanie, relacje.
Słuchajcie, branża pszczelarska to taka niszowa branża i jestem bardzo dumny z tego, że ona wkracza w tak y, szeroki biznes. E, nasza misja to nasze, wasze pszczoły to nasza pasja, czyli pszczoły pszczelarzy to jest nasza pasja i tym żyjemy. Także, także bardzo nas to cieszy. Dziękuję bardzo. Chciałem tą nagrodę dedykować wszystkim pracownikom, e, ponieważ to jest ich wspólna, nasza wspólna praca. Dziękuję bardzo.
I pana Tomasza zapraszamy, który reprezentuje firmę Pasieka Łysoń. Gratulacje, panie Tomaszu. I statuetka w pana ręce. Wspólne oczywiście. Najpierw, najpierw może sam, żeby pan, żeby było wszystko lege artis. A teraz ja mogę dołączyć. Gratulacje. Mamy to. Dziękuję.